Rozmawiamy sobie tak z Andrzejem, bo żeśmy przed chwilką przeczytali taką informację, która no, znana jest nam wszystkim, ale jest dalszy ciąg tego. Wszyscy chyba z mediów społecznościowych pamiętacie tą sytuację, gdzie podczas zawodów spinningowych w Stanach Zjednoczonych dwóch wędkarzy wpadło na pomysł i karmiło kulkami takimi łożyskowymi ryby, żeby waga, bo ta przeliczyła nie jak u nas centymetry, tylko waga. Wcześniej 3 czy 4 zawody wygrali, a tam nagroda była 30 tysięcy i okazało się, że to nie odbywa się tak jak u nas, że jest tam jakieś tylko poruszenie wśród wędkarzy, krytyka czy coś. W tej chwili zajął się w tym prokuratura w Stanach Zjednoczonych i ta sprawa ma ciąg dalszy. Czyli nie ma tak jak u nas.
Zamiatania czegoś pod dywan i udawania, że nic się nie stało. I bardzo dobrze, w końcu, jeżeli się oszukuje, to też za to trzeba ponieść konsekwencje. Nie to jak u nas, że gdzieś coś się ukrywa, gdzieś coś czegoś nie dopatrzył, tam czegoś nie zobaczył i tak udają, że nic się nie dzieje, potem sprawa ucicha i jest po wszystkim. Tam po prostu jest jakieś przestępstwo, bo to niewątpliwie jest przestępstwo, jak się oszukuje, a jeżeli tam są takie nagrody, jakie są i dla chęci zysku robi się coś takiego, no to niestety, no to trzeba za to odpowiedzieć i bardzo fajnie i my też do tego mamy jak najbardziej pozytywny stosunek. Za takie coś powinny być kary i powinny być takie kary, żeby po prostu poszło przysłowiowo delikwentowi w pięty, bo nie może być coś takiego, że przyjeżdżają ludzie na zawody, gdzie każdy w te zawody inwestuje jakąś niemałą kasę, bo nawet sami widzicie po naszych zawodach jakiś tam, nie wiem, spławikowych czy karpiowych, to wszystko kosztuje, a tam to na pewno też są niemałe pieniążki, a tu ktoś próbuje nabijać kolegów w butelkę, za to powinien ponieść konsekwencje i mam nadzieję, myślę, że tam też gdzieś doczytamy, usłyszymy, jak to się skończyło i no grozi kolegom tam nawet do roku więzienia. No i bardzo dobrze.
Słuchajcie, i teraz chciałem nawiązać do innej sytuacji, nie? I u nas się zatrzymuje delikwenta nad wodą, który wędkuje niezgodnie z przepisami i dostaje pouczenie. Nawet ci, którzy mają odznaki złote z wieńcami, złote czy srebrne, łapani są, czy inni działacze, jak i wędkarze, bo ja to nie mówię wszyscy, bo to są wszyscy wędkarze, nie? Tylko jedni mają odznaki, drugi nie. I nikt nie wpadł na pomysł, nie zrobił zapisu takiego w regulaminie, że jeżeli jesteś działaczem, jeżeli posiadasz i zostałeś oznaczony przez Polski Związek Wędkarski odznaczeniem takim jak złota, srebrna czy brązowa, czy złota z wieńcami, czy jesteś członkiem honorowym PZW, jesteś łapany na wędkowaniu wbrew obowiązującym przepisom, a znamy takich sytuacji dużo, nawet z naszego koła, to nikt im nie zabiera tego. Powinien być po prostu prosty zapis, tak jak i tam. Oszukałeś? Łowisz wbrew przepisom? Krótka kara. 2 lata zawieszenia w prawach członka z pozbawieniem wszystkich odznaczeń. I to byłoby odstraszeniem dla tych, którzy czują się bezkarni, a nie tak jak mój kolega komendant Społecznej Straży Rybackiej mówi, że jeszcze go straszą układami w okręgu.
Dokładnie, dokładnie. I to jest najlepsze z tego wszystkiego to, że weźmie, wykryje jakieś nieprawidłowości i tutaj jeszcze ma problemy, bo to ktoś ma tam plecy i zobaczysz, jak to się skończy, bo co? Bo
I tak mi nic nie zrobicie. I powiem wam, że ta sytuacja była, że złapali tą samą osobę, członka zarządu z jednego z kół, nie?
Tak, który się jeszcze odgrażał.
Tydzień po tygodniu, nie? A za drugim razem była taka sprawa, że straszył im zniszczeniem samochodów i sprawa próbowano pozamiatać. Andrzej się żegna, bo kolega tam obok nas odjeżdża. Sprawę pod dywan. On się uparł, no i sprawa w końcu wylądowała w sądzie. I to powszechnym. Nie może być tak w sądzie okręgowym czy rejonowym, że sprawy takie idą. Musi być robione konsekwencja, bo pamiętajcie, jeżeli nie ma nieuchronności kary, to nie ma nigdy, nic się z tym nie będzie działo, bo dalej gość będzie wędkował i dalej będzie robił to samo. On nie zaprzestanie, bo jeżeli ktoś ma we krwi wędkowanie wbrew przepisom, to on to dalej będzie tak samo robił.
Dokładnie, dokładnie tak.
Nie będziemy znowu dużo pesymizmu wlewali do tego, co się dzieje. Wędkujemy dalej i będziemy wam pokazywali, jak dalej łowimy rybki.